To wyprawa jak z bajki, a od dziś więcej bajek w Szymbarku. Na koniec wielkie otwarcie kaszubskiego świata bajek właśnie w Szymbarku. Najmłodsi zwiedzający będą mogli między innymi wysłuchać bajek o Czerwonym Kapturku i Królewnie Śnieżce oraz kaszubskich legend z ust samego Mestwina.
W sobotę w Szymbarku wielkie otwarcie kaszubskiego świata bajek, po którym oprowadzi nas dzisiaj najprawdziwsza księżniczka.
Jestem księżniczką, która wraz z bajkami zamieszkała w Szymbarku. Będę tutaj dzieci zachęcała do wysłuchania przepięknych bajek kaszubskich, również legend kaszubskich. Téż mògã gadac pò kaszubskù.
Do bajkowego pałacu strzeżonego przez starożytnego Mestwina przyjechał już Kopciuszek, Czerwony Kapturek i Szewczyk Dratewka, ale nikt nie może tutaj wejść bez wysłuchania kaszubskiej legendy.
Legenda o stworzeniu Kaszub. Na początku Bóg stworzył kulę ziemską.
Kaszubski świat bajek ma nie tylko bawić, ma też uczyć.
Będzie o tym, co to, kto to jest patriota. No przede wszystkim patriotą to jest ten, i dzieciom trzeba to tłumaczyć, ten, który słucha najpierw mamy i taty. Jest zresztą stare przysłowie, jaka młodzieży chowana, taka Polska później zastana.
Zwiedzać kaszubski świat bajek można od jutra w Szymbarku.